Cześć, dzień dobry wszystkim. Kochani, witam Was serdecznie po raz kolejny w filmiku w styczniu. Jeszcze jest tutaj, w tym miejscu, gdzie za bardzo nie lubię nagrywać, ale już jest coraz lepiej u mnie. Jedna osoba już pojechała, jeszcze cztery, więc za niedługo już będę na swoim miejscu. Tak, przyszłam, kochani, dzisiaj do Was z filmikiem, znaczy filmikiem z wyzwaniami zimowymi, z tego względu, że udało mi się wczoraj sprzedać całkiem bardzo fajną ilość książek, co mnie bardzo cieszy, bo były przeczytane i już akurat były to takie książki, powieści, do których wiem, że na pewno już nie wrócę, więc z tego powodu się bardzo cieszę. Ale też przyszłam do Was, bo siadłam na chwilę i postanowiłam Wam jakby pokazać moje noworoczne takie, co bym chciała w nowym roku na pewno zrobić, jakie tam cele, marzenia. Nie pokażę Wam wszystkich, bo niektóre są naprawdę osobiste i niektóre są powiązane z moimi przyjaciółmi, gdzie wspólnie chcemy coś zrobić, ale takie podstawowe to mogę Wam pokazać. Spisałam sobie je na brudno, bo mam je w specjalnym już zeszycie moim, więc tak, oto się przedstawia jakby to, co chciałam w nowym roku zrobić. I to jest jakby, to jest, jak to się nazywa, znowu Ewa gubi słowa. To jest takie skrócone moje i niewiele się jakby różnią od tego, co było w zeszłym roku. Więc tak, na pewno jest to jedna książka na miesiąc. Teraz mogę Wam pokazać, bo przed chwilą skończyliśmy troszkę czytać. Pierwszą książkę, którą czytam z partnerem i przyjaciółmi, jest to Siła i Moc. Od stycznia żeśmy zaczęli. Mamy już przeczytane tam 111 stron. Oczywiście to jest taka książka, którą nie czyta się na siłę, czyli nie jak najwięcej, tylko się zatrzymuje i obgaduje. Tak? Także to jest książka pierwsza, którą zaczęliśmy, która już tak naprawdę długo jest u nas. Już nawet nie pamiętam, czy została kupiona, czy dostaliśmy ją w prezencie. Nie pamiętam. Także jedna książka na miesiąc, a ile się jakby ta, to się zobaczy. Godzina spaceru dziennie, 5 razy w tygodniu bardziej mi chodziło i tutaj chodzi mi o to, że ja nie będę liczyć kroków. Już wiem, że jeżeli chodzi o kroki, to kroki nie są moją metodą. <laughs> Już jakby za bardzo się skupiam na tych 10, na tych 10, na tych 10, na tych 10. No i oczywiście znowu z moim lekarzem pogadałam <laughs> tak na ten temat, że przy jakby moim, no chodzi o to moją niepełnosprawność, te inne warunki, godzina spaceru dziennie, gdzie mówię naprawdę o spacerze, czytam z pieskiem tego, to jest naprawdę wystarczająca ilość, więc ja na kroki nie będę w tym roku liczyła, tylko na właśnie godziny i tutaj udało mi się w tym dzisiaj przykładowo na tym spacerze być z pieskiem i z partnerem, chociaż powiem Wam, że teraz jak to nie wiem, przymarzło, to się trudno szło, ale trzymałam się, więc jest ok. Picie wody 1 litr dziennie i daję sobie na miesiąc, że 1 litr dziennie. Wiem, że to jest za mało zdrowotnie, chociaż co niektórzy mają do tego inne zdanie, ale też uważam tak, że po prostu nie będę nic na siłę, bo ja zaczęłam już miętę pić, melisę, rumianku nienawidzę, <laughs> nienawidzę, ale pokrzywę. Tak więc to też jakby tutaj się łączy. Więc to jakby takie moje dzienne. Może ich nie ma zbyt dużo, ale tak jak mówię, pokazuję Wam to, co chciałam pokazać. I tak, jeżeli chodzi o finansowe cele w tym roku, też sobie naprawdę nie daję żadnej konkretnej takiej, tak jak sobie w zeszłym roku dałam wyzwanie od Kasi 5000, tak, inne wyzwania roczne nie. Jeżeli chodzi o wyzwania roczne, nie daję sobie konkretnie, ile to ma być. Jedynie co chciałabym taką mieć, to nazbierać na awaryjne 2,5 tysiąca. Jak się uda więcej, super, bardzo mnie to cieszy. I na komunię 2000. I chodzi o to, że jakby na komunię taki limit z tego względu, że będę miała też pomoc. Tu co widzicie na takie różowo, bordowo, nie wiem jakie kolorowo, spróbować randek z partnerem. I z czego to się wzięło? Wzięło to się z wczorajszego filmu od Dagmary z kanału Coś w życiu piszczy, jeżeli nie pomyliłam. Chodzi o to, że wczoraj żeśmy z przyjaciółmi i z partnerem po prostu siedzieli, oglądaliśmy wasze filmiki, znaczy oni ze mną, ale słuchali wszystko. No i tak żeśmy natknęli się na Dagmarkę, która mówiła o właśnie mapie myśli, marzeń, też myśli jest, ale marzeń, tak, i o randkach z partnerem. No i tak mój, kurczę, po tym filmiku w nocy zaczął mi Znaczy inaczej, zaczęliśmy rozmawiać na ten temat, że no, zeszły rok był naprawdę trudnym rokiem dla nas. Przeszliśmy go, daliśmy radę, ale jakby czasu jakby we dwoje dla siebie nie mieliśmy. Ja znowu nie jestem przyzwyczajona do randek. <laughs> Znaczy to no, też randka, no każdy inaczej myśli randka, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. No, że tutaj jakby, no ja nie jestem stylem romantycznym, co znowu definicja romantyczna randka, każdy ma swoją, <laughs> tak mi się wydaje. Ale chciałby po prostu on wrócić do tego i co jakiś czas jakby on się zadeklarował, że to on będzie, nie wiem, wykładał na to pieniądze, też myślał nad tym, wszystko planował. Także spróbować, on se napisał jakby w swoich nawykach i tak dalej, że to on, tak, żeby mieć randkę ze mną, a znowu ja spróbować, no bo tak, tak jak mówię, ja też się odzwyczaiłam, tak, no i też, no kurczę, słowo randka, no każdy chyba ma inną, nie, i romantyczna i tak dalej. Wiem, że będzie miał ze mną naprawdę trudno i tutaj jestem przekonana, bo ja nie jestem przyzwyczajona i żeby mnie zadowolić, jest ciężko, bo ja też mam swoje takie, <laughs> swojego takiego ptaka w głowie, że na pewno mi nie starczy, nie lubię jakichś kin, innych takich rzeczy, no ale też chcę jakby dla niego spróbować na nowo jakby do tego wejść, ale dobra, bo to tak. Afirmacja. I tutaj chodzi mi o to, że będę chciała na nowo zgłębić temat. Znaczy ja wiem ogólnie, co to jest afirmacja. Kilka razy próbowałam i naprawdę, naprawdę mi to nie odpowiadało, ale też wiem, że jakby nie za bardzo się starałam, tak jak ja od siebie umiem, nie wiem jak to nazwać. I afirmacja pod względem takim, żeby na nowo zgłębić temat tego, tak? Bo wiele słyszałam na różnych właśnie grupach, na różnych warsztatach, na różnych wykładach i różnego rodzaju, ale tak spróbuję sama od siebie. Nie wiem, czy mi się to uda, ale na razie taki mam plan. Turnieje szachowe oczywiście to jest bez zmian, spotkania z przyjaciółmi, tak, jest to dla mnie ważne, żeby się z nimi spotykać regularnie i nie mówię tutaj o jakichś, żeby coś robić, przynajmniej żeby przyjść, wypić kawę, pogadać, pośmiać się i tak dalej, i tak dalej, tak. Wykłady, warsztaty na tyle, ile będzie mnie czasowo stać czasowo, w sensie, no jak mi czas pozwoli, tak. Też prawda jest taka, że ja jakby dzięki mojemu wchodzę na wykłady i warsztaty, tak, na które tak naprawdę nie mogłabym wejść, no ale na niektóre jakby może mnie zabrać ze sobą, mimo że nie mam <laughs> danego papieru, tam pogada, szepnie, tak, dyrektorowi czy innemu, czy mogę wejść, no to tak, wtedy tak. No i korepetycje jest to po prostu związane ze mną. Będę musiała parę rzeczy jakby na nowo przećwiczyć, powtórzyć sobie. Jest to związane właśnie z terapią zajęciową. Wiem, że tego będę potrzebowała przez jakiś czas, więc tak to będzie. I mapa marzeń z przyjaciółmi to też właśnie dzięki Dagmarze. Jakby wczoraj tak gadaliśmy właśnie na ten temat, że spróbujemy sobie w tym tygodniu zrobić właśnie taką mapę marzeń. I to będzie na ten tydzień. Tutaj się dwaj przyjaciele zadeklarowali, że oni jakby ten temat sobie powtórzą, tam pooglądają filmiki, poczytają, nam oczywiście sprzedadzą, <laughs> jak to wszystko ma wyglądać. No i spróbujemy sobie zrobić taką mapę marzeń. Jeżeli mi się uda, to Wam część pokażę, tak jak zrobiła to Dagmara, ale nie obiecuję, bo nie wiem, jak to będzie. To po prostu jest kwestia właśnie tego, jak nam to wyjdzie. Także to są jakby moje takie cele, trochę marzeń. Tak to wygląda. Pokrótce, po pokrótce, ale przynajmniej cieszę się, że udało mi się właśnie Wam to pokazać. No i przechodzimy, kochani, do wyzwań. Widzę, że jest już 11 minut, 12 prawie. Przepraszam, i żeby nie zanudzać, muszę sobie przypomnieć, który to był segregator. Zrobimy dzisiaj sobie po prostu, zobaczymy. Może tylko jedną, bo jednak chcę się skupić i tak. Tutaj zrobimy sobie od naszej zguby. Damy sobie już stówkę. O. Tak. To sobie odłożę na bok, żeby nie przeszkadzało. Tutaj tak, wszystko widać, wszystko widać. Także tak to jest. I tak, tutaj rzucamy kośćmi, jak ja to robiłam. Wiem, że tutaj szesnastką rzucałam najpierw. I tak, najpierw kalkulator oczywiście na telefonie. Muszę sobie jednak kalkulator kupić, kochani, nowy, bo ten mi dosłownie Jak to się mówi, nie działa ten biały, już baterie wymienione, psikusami, po prostu psikusami robi, ale dobra. Tutaj rzucamy szesnastką, mam 16, widzicie, i jest 14, tak? 16, 15, 14. Ewa sobie oczywiście weźmie i mamy pierwszą dziesiątkę. Tak. To tak sobie wpiszemy 100 minus 10. Tak, ja Ciebie też, piesku, kocham. Tak, tak, jesteś ze mną, tak. I teraz rzucamy kostką ósemką. Tak, no jakbyś umiał, to byś przynajmniej się odezwał. Mamy dwunastkę i kostkę szesnastkę, nie? Dobra, to teraz tu. I mamy 7, nie? Czyli tutaj będzie 7 minus 7 minus 7 i kostka ósemka. 8 i tutaj będzie też kostka szesnastka i po raz pierwszy 8 wypadło. No patrzcie. To dzisiaj o, mamy i jest 11. To był drugi rzut, nie? Minus 11. Tak, i kostka znowu ósemka, siódemka, kostka czwórka, kostka czwórka, czwórka, czwórka. Już wyciągamy. Tak, 1. Ile kostka czwórka, nie? Tutaj miało być 1, dobrze? Nie wiem, czy czegoś nie... Oj, popisałam się cała. Jak to Ewa. Mamy na razie 71, to był trzeci rzut. I jedziemy do trójki, kostka dwunastka. Ok. Kostka dwunastka i jest 8. Minus 8 i dalej. To był czwarty rzut. Raz, tak, 1. Kostka 24. Teraz muszę dobrze popatrzeć, bo mi się ta 30 nieraz myli z 20, 24, więc i mamy 12. 12 minus 12 i znowu kostka ósemka, gdzie nic nie wypadło i mamy 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, kostka trzydziestka. Tak i tylko 2.
No i tak... Nie, nie podoba mi się to. Nie. Sorry, jeszcze raz rzucę. Nie, naprawdę. 17, dobra. Trochę oszustwa, ale nie, nie podobało mi się to, <laughs> naprawdę. Minus 17, zostało nam 34 zł, więc sobie tutaj skreślmy, zaznaczmy na tym największą cyfrę. O, proszę. Tak. Minus 19, zostało nam 15 zł, to sobie rzućmy kostką, wypadła dwójka i wypadła szesnastka. No dobrze, więc zobaczymy, co nam ta szesnastka. O, 8. I zostało nam 7 zł. Dwójka i... Dobrze chyba, nie? Więc skończyliśmy już liska i zostało, bo ma 8, zostało nam 7 zł. Mamy tutaj jakąś siódemkę? O, patrzcie, i zaznaczymy sobie tutaj siódemeczkę. O, pięknie, nie? I zostaliśmy na 0. No i dobrze, kochani, no jest 17 minut. Ja myślę, że skończę na tym. Jeszcze mam trochę pieniędzy do rozłożenia do tych wyzwań, nie tu Ewa, zimowych, tylko naprawdę nie chcę Was zanudzać. Ja też tak wiem, że gadać nie umiem, żeby tak grać i gadać, więc myślę, że może takie z mojej strony będą <laughs> ciekawsze, nie wiem jak to nazwać. Tak, no jeszcze chciałabym zagrać na pewno Moniki, ale wiem, że po prostu ciężko. No i tak jak już mówiłam, zostało wszystko posprawdzane. Czekam na koperty, to jeszcze tak tylko dodam, że czekam na koperty, bo naprawdę ja Wam powiem, że z tymi książeczkami na każdy tam cel, komunia, awaryjny i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony jest to bardzo fajne, ale z drugiej strony bardzo jakby kopertowo mi to nie wychodzi, z tego względu, że miejsca nie mam, bo ja jak już mam te książeczki, ja wolę mieć je w kopertach i nie lubię wyciągać je jakby z tego, wiecie, z tą jedną ręką, ja potem mam wrażenie, że kurczę, tutaj się mylę i tak dalej, i tak dalej. Niekomfortowo się z tym czuję, jak tak jakby miała z tymi miskami grać, to głatać, rzucać. No nie, z tym komfortowo się nie czuję nagrywając, więc lubię mieć właśnie chociaż w taki sposób, bo też jest to chaos, ale jakoś przy tym się lepiej czuję.
No i kopert mi brakuje i segregatorów. <laughs> I segregatorów mi brakuje. Ale dobra, coś będę kombinować z tym wszystkim, kochani. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia. Dziękuję za każdy komentarz, za każdego lajka, za to, że jesteście. Fajnie, że są nowe osoby, które też nagrywają. Wczoraj też znalazłam właśnie nowy kanał, gdzie już zapomniałam, przepraszam, jaki to kanał był, ale też przez przypadek. I właśnie miło by było, gdybyście na przykład pod filmikiem, tak jak Monika wspominała, żebyście siebie, że macie kanał, tak? Bardzo to by było fajne, bo cieszę się. I wczoraj właśnie udało mi się nadrobić bardzo dużo filmów. Dzisiaj też myślę, uda mi się nadrobić dużo, dużo filmików. Także do zobaczenia w następnym tygodniu, czyli gdzieś jutro, może pojutrze, jak mi czas pozwoli, na tygodniowe wyzwania i na właśnie te tutaj. A jak będę dokładać do tych różnych innych moich celów, w jaki sposób się będę bawić, no to na takiej zasadzie, ile dam radę, to będę nagrywać. Na pewno cotygodniowe będę robiła z Wami. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się. Pa, pa.